Witajcie, z tej strony Laska Gaming, a dzisiaj byliśmy na małych zakupach, znaczy nawet nie takich małych. I trochę kupiliśmy rzeczy, widzicie w tym, e, wy, wyprzedaż jest w Biedronce. I w sumie głównie poszedłem po South Park Kijek Prawdy, ponieważ grałem w tę grę, e, streamowałem ją od Pawła, od Loczka, za co serdecznie dziękuję, a chciałem mieć swój egzemplarz, a myślę, że dwadzieścia złotych to nie jest dużo e, do wydania. Szczególnie, że gra jest naprawdę zajebista i czekam na franchise, franchise czy Butthole. Naprawdę polecam, jeżeli nie graliście jeszcze, polecam, może mojego streama zobaczyć. Jest kilka odcinków na moim kanale, tak więc bardzo polecam. Świetna gra, jeżeli ktoś lubi South Park. No i wypożyczyłem sobie na razie z... Tak, reklama sklepu, nie no. Wypożyczyłem sobie na razie Fable e, Anniversary, ponieważ pam param pam pam param pam pam param pam. Pożyczyłem sobie konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt z czarnego Slima. E, tak, to jest chyba Slim. <laughs> Czy to jest Fat, nie wiem. E, pożyczyłem sobie konsolę i, i będę grał w grę. A Ardat sobie kupiła kolorowanki, które niech wyciągnie, żeby pokazać.
Tak.
Tak, bo Ardat ma nową pasję. Jest nią kolorowanie kolorowanek. O, i to takich, nie takich kurde, że narysuj śli...
Światło wyłącz.
o, narysuj ślimoka czy coś, tylko takich już bardziej, to są antystresowe kolorowanki dla dorosłych. Takie, takie widzicie, znaczy to, o, o takie na przykład wzory, takie dość hardkorowe. I już Art pomalowała kilka tych kolorowanek nawet, ale to w innej. E...
No tamta była mała, bo była pięć, a ta jest dosyć duża i będzie się na niej na pewno wygodniej rysowało takie małe elementy. Tam niestety były trudne.
No widzicie, takie nowe hobby odstresowujące. O, ta jest taka ma, ma, mniejsza,
Trochę. <laughs>
ale widzicie, tak to wygląda na przykład już po narysowaniu. O, taki pawik.
Czekaj, tu był taki jeden trudny.
O.
Koliberek był taki trudny, czekaj.
Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Do czego trzeba mieć cierpliwość, której ja nie mam niestety.
O, ten.
O. O. Muszę przybliżyć. Zajebiście to wygląda. Czekaj, na miniaturę pójdzie. Ui. <laughs> Więc y, zobaczymy, bo chcę sobie Fable przejść wszystkie części na Xboxie, e, bo dwójka jest tylko na trzysta sześćdziesiąt, tak więc chciałem sobie jedynkę odświeżyć. E, wypożyczyłem grę To za pięć złotych za tydzień, więc <laughs> myślę, że się opłaca. A konsolę mam też wypożyczoną, więc myślę, że wypożyczenie było dobrą opcją. A Fable było grą całkiem okej, całkiem fajną. No i oczywiście kijek prawdy. Kurde, cały dzień na zakupach i jeszcze trochę pracy mnie czeka. Ach, no ale co?
Mnie też.
T- t- takie życie. Tak więc pozdrawiam was wszystkich serdecznie i do zobaczenia.
A tą panią to my już chyba znamy.
Tak, znowu trudne sprawy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.